Mm, muzyka, ale przyciszę, bo jest dość yy, głośna. No to zobaczmy na... O. Chodziło tutaj w grze o to, żeby chodzić i zbierać pewne rzeczy. Aha. Dobrze, no to tak. Mamy do dyspozycji mapę. Floor one. Mm. No i co? Nigdy chyba tak do końca tego nie przeszłam, nie pamiętam. Mam jakiś dziennik. Pamiętnik, tam jest winda zepsuta. Eee, w ogóle nie, nie widać mojej myszki pewnie, ale już trudno. Idziemy tu. O! Jakiś kamyk. A lodówka? Nie da się. No to trzeba chyba do innego pokoju zobaczyć. Tu mamy jak naprawić windę. No, ale mi się nie chce tego czytać. Więc U F O Parts. Czy ja tu mogę na cokolwiek kliknąć? O, taśma. Ej, kurczę, dobra. Czy ja będę naprawiać taśmą windę i czy to się uda? E, aha, nie da się jej zaznaczyć. O, jest. Naprawione. Dobrze, no to tutaj puste talerze oczywiście. O, znowu książka. A, trzeba baterię do, do tego, żeby naprawić. Oczywiście tutaj klucza nie mamy. O, jest bateria. Fajnie. Tutaj już nic nie ma więcej. O, jest.
Okej, zobaczę jeszcze tu kolejny dziennik. No to idziemy do kolejnego. Aha, mam klucz. No to kluczem. A w sumie jeszcze nie byłam na dole we wszystkich miejscach, a już idę na samą górę. Tak trochę. Trzeba pozwiedzać wszystko, a nie tylko tak. Jak ja to robię. A, nie mam latarki jeszcze. A, fajnie, że tu się yy, mapa losowa aktualizuje. Jest latarka. Zobaczmy, co tu jest. Okej, dobra, czyli tu już tu na razie nic nie zrobię. No, przepychaczka to no tak. Muszę ją zdobyć. Aha, poszedłem jeszcze na, na dół, ale to za chwilę, bo jeszcze muszę iść tu zaświecić. A, jest sprzęt. Dobrze, no to zobaczymy, co w tej łazience się podzieje. Aha. <laughs> Ja chyba zamiast naprawić, to to zepsułam, ale okej. Serio? Co, co mi to dało? Że tam się zapchałam. Dobra, yy, tutaj chyba nic. A wiem, woda. Trzeba będzie wziąć skądś wodę. Ale czemu nie mogę tego nalać? Do wiaderka. Chociażby. O, jest, woda w wiaderku. I gasimy tutaj ten kominek. Wychodzimy na strych. Albo na dach. O, tak. Trzeba mieć wszystkie trzy yy, te dżemy. No, kamyki, minerały, żeby tam wejść. Miałam aż dwa. No, brakuje tego czerwonego. To trzeba go gdzieś znaleźć. Ale gdzie on był? Jeszcze chcę iść na dół zobaczyć. Mm, bo mi się wydaje, że przegapiłam. O, proszę bardzo, jest.
No to tak, w sumie tu już się nigdzie nie pójdzie. Tutaj byliśmy. Yy, tutaj też byliśmy. No to chyba wszędzie. Czy ja tutaj też... Tak, tutaj byłam. No to do góry. I mamy trzy wszystkie. Yy, gdzie to się tu? I zobaczymy, co jest w środku. Okej, no to była pierwsza część tej gierki. Nic już tutaj więcej nie zrobimy. Musimy poszukać drugiej części. Bardzo ciekawa, trzeba przyznać. Może znajdę gdzieś tu dwójeczkę. Może i by działała. Jakby działała. O, działać będzie. To jest właśnie teraz druga część, jak tam widzieliśmy. Wszedł do teleportu. <laughs> Sam tak No to nieźle. Mamy do dyspozycji te rzeczy z tamtej części. I co? Musimy iść pewnie po śladach. Lumpa Coal Mine. No to węgiel. O, tutaj już trzeba będzie myśleć. Go all the way. Aż zrobię sobie zdjęcie, jakby czasem trzeba było użyć tej proporcji, tych odpowiedniej kolejności. Mm, dobra, to może w prawo. Mamy maszynkę, która by mieliła coś. Piękne koła zębate, <laughs> które nie mają prawa działać, jak tu widać. Mm. Dobrze, mamy tutaj węgiel. Tutaj nie... O, to jeszcze byśmy mogli wziąć. Zobaczmy dalej. Mhm. Hej, F. Okej, no. To lećmy może zmielić ten węgiel. Skoro jedyne co możemy, to chyba to. <laughs> I diament powstał, nie mogę. Znaczy fajna, fajna fizyka taka, no. Eee, zero fizyki. No ale tak. Dobrze, to już działa. Możemy iść do windy. Oho, widziałam, że to się przyda. Bo tu mamy yy, odpowiednią kolejność, trzeba kliknąć. Jest, udało się. Mamy schody do góry. Evil Santa. Wow. Bad Children. O nie, czy jesteśmy na tej liście? Dobra, nie widzę tutaj siebie. A tu jeszcze jest Worse <laughs> Children. Steven na samym końcu. Mm. Dobrze, na, na szczęście mnie tu nie ma. Ale musimy jakoś się drapać.
Dobrze, długo to jest. Mhm, nasza sytuacja jest gorsza <laughs> niż naukowym. Ej, no ale gdzie mam teraz iść tak naprawdę? Czy to jest ten moment, w którym zawsze się zatrzymywałam, bo nie wiedziałam, co zrobić dalej? A nie, jednak nie. Jednak ta gra jest łatwiejsza niż <laughs> przypuszczałam. I teraz jestem tym gościem. A, on był taki śmieszny. Ten naukowiec taki, powiedzmy, szalony. Tak gestykuluje cudownie. Yy... O nie. Ale nie czytałam tego, nie wiem, o co chodzi i nie wiem, w jakiej kolejności mam to klikać. O, w sumie... <laughs> W sumie się samemu zgadnęło. Zgadło. O, tam była jeszcze droga inna. A, krypto i inne, te giełda <laughs> plusy. Tutaj widać. Nieźle tam się bawią. Ale my idziemy tu do góry. No nie, dobrze. Aha, i to na pingwiny. Ojejku. Biedne. A w którą stronę? Chyba tylko w tą się da iść. O, dear. <laughs> Kung fu, jasne. No to niezła ten policja śnieżna. Dobra, wróciliśmy tu. Na biegun północny w tamtą stronę się nie da iść. Niestety, musimy iść do tego jedyne miejsce, no to możemy tu iść. Do Evil Santa. Hmm. Evil Loyal Followers. Elves. No. Fajna, fajna ksywka. O, więzienie. Wypuścimy pana z więzienia? No przecież mamy klucz. Bez przesady.
Mm, mhm, nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia. Pomyślałam, że jest dużo drzew, dałam drzewo i się otworzyło. Okej. Dobra, zobaczmy, czy tutaj coś będzie ciekawego. A tu jest klucz. Mhm, be very, very careful. <laughs> Nie zaśnij w pracy. Mm, cudowne. Ochrona taka poważna. Dobra, zobaczmy jeszcze do więzienia. Jest nasz szalony naukowiec! Juhu! Dobrze. No to teraz Control Tower. Jeszcze. Ej, serio? Ale on jest. Eee. No. Ciężkie te gry <laughs> były dawno. Bardzo. No. Dobrze, są. Mm, ten. Zorza polarna, cudowna. Ej, ale co ja mam teraz zrobić w sumie? Bo jestem właśnie w tym momencie, w którym nie czytałam, a mam tu klucz, no ale klucz wykorzyst... Klucz był już używany tam. No serio, no co? Tutaj. Mhm. No, to be